Wreszcie zdobyłem tych Arabów. Za ich zdobycie wypowiadam ci wojnę. Co jest? Mam pomysł. Kurdystan. Niepodległość? Tak. Jupi. Masz wojsko. Niepodległość. Co do ryja? Halo? Ameryka? Co do? No więc daj Kurdystanowi większą autonomię. Następna wojna i będzie atomówka. Chyba już niedługo Rosja upadnie. Pamiętasz, co cię przez te wszystkie lata uczyłem, co zrobić, prawda? Tak. Niepodległość. A.